Witam Was serdecznie, wszystkie byki, byczki. W końcu widzimy się z powrotem. Już sobie tylko tu jeszcze poprawię statyw. Widzimy się z powrotem w czytaniach. Nie ukrywam, że ja bardzo tęskniłam za tym robieniem tych czytań dla Was, ale za dużo miałam rzeczy na głowie i zwyczajnie po prostu fizycznie nie miałam czasu, a jeśli nawet ten czas się troszkę zjawiał, to ja nie byłam w pełnej mocy i bez sensu stwierdziłam, żeby robić czytania jakoś na pół gwizdka, na hop siup. Jeśli już robić, to robić porządnie. Także witam Was, drogie byki, w czytaniu na czerwiec dwa tysiące dwudziesty drugi. W nieco innym niż do tej pory, bo tylko z jedną talią tarotową z Osho Zen Tarot, a e, mamy tutaj siedem, siedem różnych talii. Tak jest, są runy, karty wyroczni, e, karty e, transerfingu anielskie. Zobaczycie sami zresztą i bardzo będę wdzięczna za opinię, jak Wam się takie czytanie przyjmuje, czy wolicie tradycyjnego tarota, czy coś takiego. Bo wiadomo, że najważniejsze, żeby to z Wami było spójne i zgodne, żeby Wam się podobało, bo czytania są dla Was. I zaczynamy, kochani, od energii miesiąca, którą reprezentuje runa Kenaz. To jest właśnie ta karta. I to nam pokazuje, że ten miesiąc dla Was, kochani, to przede wszystkim będzie czas jakiejś twórczej inicjatywy. Takiego ujarzmiania codzienności przez pasję tworzenia, stwarzania, przez kreację. Może być tak, że będziecie bardzo tacy właśnie kreatywni, nawet możecie często zmieniać poglądy, pomysły, co tu chcecie zrobić, co stworzyć, bo to jest po prostu właśnie tak, takie to podążanie za pasją, za impulsem. To jest runa, która w mojej ulubionej książeczce z opisami runicznych energii od, od artystki Majrun pisze: nic nie musisz, wszystko dzieje się samo. To jest całkowite otwarcie przestrzeni. Także, kochane byki, czerwiec dla Was zapowiada się w ogólnej energii wyśmienicie, tak? Wszystko samo się dzieje. Przestrzeń otwiera się do Was całkowicie. Światło zostało odbite i rozjaśnia mroki nawet najciemniejszych dusz. I pamiętajcie o tym, że człowiek mądry zawsze potrafi zadbać o swoje sprawy, zawsze stara się w każdych okolicznościach być otwartym.
Na różne możliwości, na różne punkty widzenia, na różne y, postrzeganie, bo czasem jest tak, że coś wydaje nam się, że jest po prostu tragiczne, straszne, kompletnie nie po naszej myśli. Nie widzimy w tym nic pozytywnego, ale jakbyśmy spojrzeli z zupełnie innej perspektywy, albo jak ktoś zupełnie inny, nie my, to zobaczylibyśmy tam coś, co jest na przykład wartościowe, albo czego możemy się z tej sytuacji nauczyć. I to jest właśnie ta totalnie otwarta przestrzeń i posiadanie takiego otwartego umysłu, że mam jakieś tam swoje wytyczne, mam jakiś swój charakter, który mnie opisuje i według którego powiedzmy żyję, ale potrafię odwrócić jakby mm, punkt patrzenia, tak? I spojrzeć zupełnie inaczej. O tym mówi ta runa, że taka umiejętność jest bardzo ważna w życiu i to możecie w sobie uruchamiać, otwierać. Mm. Kenaz mówi, abyś naprawdę był sobą, była sobą, żeby blask twojego, twojej duszy każdego dnia y, nadawał światło na wszystko, co wokół ciebie istnieje. Odrzuć stare, żeby móc tworzyć nowe. Zaufaj sobie i zaufaj swojej wyobraźni przede wszystkim też. Bo jeśli nie wykorzystasz takiego potencjału, to być może w niedalekiej przyszłości będziesz musiał porzucić y, to, co tak naprawdę mogłoby spełnić swoje zadanie. Ale już nie będzie tak jakby ku temu możliwości i warunków. W magii Kenaz używa się przede wszystkim do aktywnej obrony przeciw atakom ognia, do zwalczania chorób związanych z gorączką, ze stanami zapalnymi organizmu, do usuwania apatii. Kenaz w leczniczym, takim uzdrowiennym aspekcie przede wszystkim łagodzi właśnie oparzenia, wszystko, co jest związane z temperaturą, bo to jest ta runa właśnie tej temperatury, takiego wrzenia wręcz. Ona chroni też przed obcymi, niekorzystnymi, które mogłyby nas w cudzysłowie spalić wpływami. Jest fantastycznym talizmanem dla artystów, dla rzemieślników, dla zakochanych, którym właśnie takim świeżym, żywym ogniem ta miłość płonie, aby to podtrzymać, aby to utrzymać, aby on się przeistoczył, przemienił w taki mocny, stabilny, porządny yy, ogień miłości. Jeżeli chodzi o tą runę, to możemy też tutaj mówić o czymś takim, że po prostu będziecie mieć niepohamowaną chęć do zdobywania właśnie wiedzy, nowych doświadczeń, do próbowania nowych rzeczy, ale to jest fantastyczny czas, aby sobie zrobić taką wizualizację, że wszystkie dotychczasowe jakieś wasze traumy, demony przeszłości, lęki, to co was w środku jakimś procesem może wręcz chorobowym toczyło, możecie zwizualizować sobie, że spalacie to właśnie w tym ogniu tej runy Kenaz. Pamiętajcie, że każdy jest kowalem własnego losu. Albo pochwycimy tą taką płonącą pochodnię, albo złapiemy tą iskrę i ją rozdmuchamy i ruszymy z tym kagankiem tego ognia przed siebie, No albo będziemy zamknięci na to wszystko, co nas otacza, na te możliwości, na te potencjały i będziemy się dalej trapić i będziemy ignorować to, co jest wokół nas i popadniemy w jakiś marazm, bezczynność, bo nie otworzymy się. A przestrzeń naprawdę jest totalnie otwarta dla Was teraz, byczki. Co natomiast y, mówi Wam tutaj transerfing rzeczywistości? I pięknie się to komponuje, bo moim celem jestem ja sam. Moim celem jestem ja sam. Pracuj nad sobą. Pracuj nad udoskonalaniem siebie. E, zacznij może coś nowego. E, cokolwiek. Możesz się zapisać na jakieś zajęcia, czy sportowe, czy artystyczne, czy uczyć się czegoś nowego, czy języka obcego, czy na jakiś kurs online. Teraz w dobie aktualnych czasów mamy naprawdę ogromne możliwości, jeżeli chodzi o zgłębianie wiedzy, zdobywanie nowych doświadczeń, nowych umiejętności. Zrób coś nowego, takiego tylko dla siebie, bo taka troska o samego siebie pomoże Ci stać się właśnie Twoim najważniejszym celem. Bo prawdziwym, godnym celem Twojego życia jest bycie celem samym w sobie, tak? Żeby Twoje wewnętrzne ja, pokazanie Twojego potencjału, otwarcie się właśnie na świat, żeby to było Twoim celem, bo to przyciągnie do Ciebie szczęście, to przyciągnie do Ciebie pomyślność, to pozwoli Ci się wyrażać w najpiękniejszy, najbardziej zgodny z Tobą sposób. A jesteś wart wszystkiego, jak każdy z nas. Tylko że my jesteśmy tak skonstruowani, że zazwyczaj wtedy odczuwamy to i wtedy jesteśmy z siebie zadowoleni i wtedy uważamy, że jesteśmy wartościowi, gdy ktoś nas inny doceni, gdy ktoś nas zauważy, gdy ktoś nas pozwali, po, pochwali. Ale czy to nie jest czasem tak, że to się nie może stać, jeśli my sami względem siebie tego nie zrobimy? Przecież cały otaczający nas, nas, otaczający nas świat, wszyscy ludzie, którzy pojawiają się na naszej drodze, są naszym lustrem, są naszym zwierciadłem, a w lustrze jest nic innego jak odbicie. Więc jak możemy zobaczyć u innych zadowolenie? Jak możemy u innych zobaczyć mm, jakiś zachwyt, docenienie, jeżeli nie będziemy sami względem siebie tego mieli? To skąd się ma w tym lustrze to, to wziąć, tak? Pamiętajcie o tym, że trzeba po prostu zatroszczyć się o siebie, bo przecież kochamy tych, o których się troszczymy, więc zatroszcz się o siebie, drogi byczku. Poczuj do siebie miłość taką, która jest jak bumerang, bo ty wysyłasz ją w świat, a ona do ciebie wraca z, ze wzmocnioną siłą. I miłość do samego siebie można uzyskać w taki sam sposób. Wyślij ją do siebie, a wróci do ciebie podwójna.
Będziesz promienieć tą miłością i takie odbicie wyruszy wtedy w całą przestrzeń, która Cię otacza, i wtedy na spotkanie Tobie będą wychodzić ludzie, którzy dokładnie tym samym emanują. I będzie taki piękny łańcuch sprzężenia zwrotnego. Ty wysyłasz w świat miłość, akceptację, zadowolenie z siebie, poczucie własnej wartości, a to odbijając się od tych wszystkich luster, które nas otaczają, odpowie Ci wzajemnością, że jesteś kochany, że wywołujesz u ludzi zachwyt, że są z Ciebie zadowoleni, że lubią z Tobą przebywać i że jesteś dla nich ważny, ważna, tak? Więc, byczku, uruchom ten ogień tutaj e, miłości do siebie, tej pasji. Otwórz się na te przestrzenie, bo one są otwarte. Tam nie ma zamkniętych drzwi, tylko Ty musisz otworzyć swoje i zrobić ten pierwszy krok. I przede wszystkim pamiętać, że Twoim celem jesteś Ty sam. Piękne, piękne jest to czytanie, takie czuć taką wybuchającą wiosnę, ja tam czuję, widzę. I następną kartę mamy od, od Osho Zen Tarota. To jest karta na pozycji, co jest do przepracowania jeszcze, nad czym wypada popracować, bo to może Cię na przykład blokować właśnie w tych procesach, o których przed chwilą mówiłam. I tu mamy kartę Skąpiec. I na tej karcie widzimy kobietę, która zbudowała wokół siebie mur, dosłownie taki jak jakaś forteca obronna. Ona jest jakby wręcz zespolona z tym murem, bo tak bardzo chce zatrzymać kurczowo, żeby nie stracić swojego skarbu. I ta karta chce nam uruchomić tak, taki impuls, aby spojrzeć na wszystko to, co dla nas jest cenne, na wszystko to, co dla nas jest ważne i czy jest tak w naszym życiu, że tak bardzo boimy się to stracić, że zakopujemy to jak skarb, budujemy wokół siebie mur, że musimy to chronić jakąś fortecą. Bo pamiętaj, że zasypany skarb jest zasypany, jest schowany, jest ukryty. Nikt go nie widzi, nikt nie może cieszyć się jego widokiem, a więc on nie może błyszczeć, bo, bo jest zapomniany, jest ukryty. Może jedynie się starzeć i stawać coraz bardziej bezwartościowy. Potrzeba się dzielić tym, co mamy najcenniejsze i najpiękniejsze. Także, byku, czegokolwiek kurczowo się trzymasz, pamiętaj, że tak naprawdę nie będziesz mógł tego zabrać ze sobą. Rozluźnij się i poczuj wolną przestrzeń wokół siebie. Poczuj wolność, którą może ci dać właśnie dzielenie się tym, co masz najcenniejszego. Bo gdy tylko zamykasz się w takim skąpstwie, zamykasz wokół siebie to, co najważniejsze w życiu, tylko dla siebie, nie chcesz się tym dzielić, bo boisz się, że ktoś ci to zabierze, to tak naprawdę nie spełniasz swojego celu. Tutaj było, że twoim celem jesteś ty sam. Gdy zachowujesz się tak, jak pokazuje ta karta, to nie trafiasz w cel. To jest chybiony rzut, bo twoim najbardziej wewnętrznym, takim najważniejszym <clears throat> właśnie celem jest wyjście do świata z całą swoją osobą, ze swoim istnieniem, z tym, co masz wewnątrz, z tym, co masz w środku i z tym, co masz też. Bo to nie wielość, ilość, jakość, wartościowość rzeczy pokazuje, czy masz ten skarb w sobie. Tym skarbem jest otwartość, bycie otwartym. Komunikat, że jestem tu, jestem jaki jestem, ale jestem otwarty na wszystko, co wokół mnie. Nie zamykam się przed nikim, nie zamykam się przed niczym. E, bo skoro to, co wysyłamy, to wraca, to pomyśl, gdy nagle wszyscy tak zaczną się zamykać. A potem, gdy ktoś będzie potrzebował pomocy, do kogo się zwróci z tej swojej zamkniętej fortecy? Także byki, iskra jest, trzeba ją pochwycić, trzeba pomyśleć o sobie, trzeba pokochać siebie i przede wszystkim nie zamykać się z lęku i z obawy, że ktoś nas skrzywdzi. Oczywiście, że zawsze ktoś nas może skrzywdzić, ale w każdym zdarzeniu, w każdej sytuacji, w każdej okoliczności zawsze jest coś też wartościowego. Czasami jest to bardzo, bardzo głęboko, ale zawsze takie coś jest, bo inaczej nie byłoby równowagi. Nie ma dobra bez zła. Nie ma czerni bez bieli, tak? I nie, nie rozgadując się za bardzo, mogę mieć dzisiaj gadulca, bo tak długo mnie nie było w tych czytaniach, że, że może to potrwać pewnie, zanim te wszystkie nie, niewypowiedziane miesiące się uwolnią. Ale przejdźmy do następnej karty. Następna karta to jest to, co e, może dać Ci ulgę, to, co sprawi, że się uzdrowisz, co Cię uzdrawia, to, co działa dla Ciebie na korzyść, tak? Co, lub to, co powinieneś uzdrowić, co wymaga jeszcze uzdrowienia. Zobaczymy, bo to w zależności też od karty. I tu jest po prostu przepiękna karta, przepięknego motyla. Jest tak energetyczne, są te kolory radosne. Niesamowity jest. I ta karta yy, mówi o rozszerzaniu, tak? Expand. Rozszerzam się. I widać tu pięknie, jak to jedno skrzydło motyla jest ograniczone tu konturami. Jest bardzo ładne.
Takie jak, jak to zwykle mają motyle. Ale tu to skrzydło nie ma granic. Ono się rozszerza, rozpływa i zawiera w sobie wszystko. Cały wszechświat, każdą porę roku, porę dnia, bo ono się wtapia w to, co je otacza, a otoczenie wtapia się w nie. Oni są wzajemnie na siebie otwarci i się przenikają. Tam nie ma granic, tam nie ma oddzielenia. I ta karta mówi o tym, żeby nie zamykać się na takim myśleniu czarno-białym, na takich starych paradygmatach, na jednym określonym punkcie widzenia, żeby pozwolić naszej wyobraźni doświadczać tej właśnie świętej obecności, która jest wszędzie wokół nas. Bo myślenie takie właśnie z klapkami na oczach yy, utrzymuje nas cały czas w tych starych dogmatach. Jak możemy zmienić nasze życie na lepsze, jeżeli zachowując się cały czas tak samo, tendencyjnie, schematycznie, nie możemy w ogóle do, wpuścić zmian do swojego życia. Więc tutaj trzeba przede wszystkim otworzyć się na to, co nas otacza, bo tam jest pełno mądrości, pełno piękna, pełno wspaniałości. Pozwól, aby wszystko rozkwitnęło tą niezliczoną ilością różnych możliwości, które się zawsze we wszystkim wokół ciebie gdzieś kryją. Nie zobaczysz ich, dopóki się na to nie otworzysz. Jeżeli będziesz miał sztywno wytyczone granice, to nic się przez te granice nie dostanie. A może tam chce do ciebie wlać się po prostu fala tych kolorów yy, tęczowych, pięknych, radosnych. Więc byczki mają ewidentnie pochwycić iskrę do działania i po prostu się otworzyć totalnie. Niemal każda karta o tym mówi. Następnie, co, co powinieneś jeszcze przyciągać, bo co da Ci radość, co jeszcze mocniej jakby pomoże Ci w tym procesie. I tu masz takiego fajnego <laughs> królika, który mówi Ci: poczekaj, zatrzymaj się. Zatrzymaj się, weź głęboki wdech, poobserwuj, zastanów się. Zostań na chwilę w jednym miejscu. Nawet jeżeli bardzo, bardzo chcesz biec po prostu bez rozglądania się na boki prosto przed siebie. Zatrzymaj się, aby nie przegapić jakiegoś impulsu, jakiegoś sygnału. Bo taka impulsywność może doprowadzać do niecierpliwości, do irytacji, do frustracji. Możesz pominąć bardzo wiele istotnych, pięknych rzeczy. Nie pozwól, aby jakiś konstrukt twojej świadomości, jakiś twój nawyk pchał cię po prostu przed siebie bez odpoczynku. Weź, pozwól sobie na trochę odpoczynku, na zajrzenie w głąb siebie, w swoją intuicję, na zastanowienie się, a co moja dusza tam na ten temat sądzi. Nie kieruj się tylko umysłem i właśnie takim biegnięciem do celu na oślep.
Bo to prowadzi do chronicznych takich nawykowych zachowań, że bez zastanowienia się robimy coś jak zaprogramowane komputery, zaprogramowane roboty. Pochwyć iskrę. Idź z tym z pełną mocą do przodu, ale umiej się co parę kroków zatrzymać, rozejrzeć, chociażby z ciekawości. Gdzie teraz jestem? Co tu jest w tym miejscu, w którym jestem? Co mnie otacza? Jacy ludzie? Jakie sytuacje? Poobserwuj. Po prostu się porozglądaj, poobserwuj i przede wszystkim zaglądaj w głąb siebie. Pytaj swojej podświadomości, pytaj swojej duszy, co ona sądzi na temat tej na przykład sytuacji, w której teraz jesteś. Z wyroczni wiedźmowej mamy kartę wskazówkę, która jako wskazówkę proponuje Ci odważność, odwagę. Więc nie bój się, bo czasami biegniemy tak na oślep bez zatrzymania, gdy boimy się czegoś nowego, boimy się wprowadzić zmian, boimy się, że może właśnie wydarzy się coś wspaniałego, ale to będzie wymagało uruchomienia nowych zachowań, nowych zwyczajów, a my wolimy po staremu, bo to, co znane, jest nam jakby łatwiejsze i lepsze. Mniej się tego boimy, więc bądź odważny. Pamiętaj, że masz swoją wewnętrzną moc. Pamiętaj, że każdy z nas ma pokłady de- determinacji, które wystarczy po prostu uchylić drzwi i pozwolić im się uwolnić, tak? Ta karta często jakby zwiastuje taki moment w życiu, który będzie wymagał właśnie takiej odwagi. Może się teraz czujesz właśnie pełen strachu, w obawie o jakąś sytuację. Może masz jakieś takie emocje, które są dalekie od bycia odważnym. W każdym razie twoja odwaga jest w tobie. Odkryj ją, wydobądź ją. Nie bój się, ponieważ cały czas jesteś wspierany przez wyższe siły, przez wszechświat. W każdej twojej decyzji masz wsparcie, tylko musisz o tym pamiętać, że nie jesteś sam, nieważne co by się działo, jak bardzo by to nie było przerażające. Czasami tak jest. Pamiętaj, że wszystko przeminie. Tak jak mówi przypowieść króla Saloma-, Salomona, tak? To też przeminie. A gdy będziesz w strachu się przed tym chował, to to ci dopadnie jako najczarniejszy scenariusz. A gdy odważnie wyjdziesz ku temu, nie dość, że to przeminie, możesz tam znaleźć jakiś właśnie skarb, którego nie znajdziesz w swojej fortecy, gdy będziesz tam zamknięty. I ostatnia karta dla Ciebie, byku. Karta z mojej najukochańszej talii anielskiej. I tu jest anioł, który jest władcą emocji, nazywa się Cień Wielkiej Góry. Anioł numer piętnaście. Swoją drogą w transerfingu też mieliście piętnastkę, więc możecie sobie sprawdzić znaczenie liczb anielskich, tak? Wiadomości od aniołów, co to jest piętnastka, bo być może to jest dla Was ważne, skoro to też w karcie anielskiej się pojawiło.
Wielu siłaczy zna nasza ziemia. Dyktatorów, papieży, terrorystów i świętych, co każdy z nich mówi inaczej, choć idzie o to samo. Każdy jest potrzebny dla licznych i nielicznych, co poszukują nieprawdy o sobie. Natura ludzka potrzebuje dotknąć ognia, by doświadczyć. I słusznie, gdy nie słychać w zgiełku szeptu własnego. Przedsionki piekieł są najgorsze, wszyscy to wiedzą, więc większość tam czeka, bo chodzenie po żarach niesie wyzwolenie. Właściwie nie można mówić zażaleń. Dla niektórych te opisy tej karty anielskiej mogą być trudne, ja sobie z tego zdaję sprawę, ale one są tak fenomenalne, tak piękne, że ja po prostu czytam tak, jak są napisane w książeczce, bo one zawsze mnie poruszają po prostu dogłębnie i mam nadzieję, że to też w jakiś sposób jest dla Was wartościowe. Ta karta to jest prowadzenie. Prowadzenie pełne wiary. Wiary yy, we własną świętość, ale możesz tak samo wierzyć we własne nieudacznictwo. Możemy wierzyć we wszystko, w co tylko zechcemy lub w co nas nauczą. Jest wiele możliwości, bo tak się złożyło, że głównym elementem świata ludzkiego jest teraz bubel. Niewielu wyłamuje się z powszechnie uznanych ram, ale ci nieliczni są. Poszukaj ich. Niech oni odnajdą ciebie, ale poszukaj ich też w sobie. Upadłe anioły, które utraciły swoje skrzydła w pogoni za człowieczeństwem, często są najlepszymi przewodnikami dla poszukujących prawdy o sobie. Bo tak naprawdę piekło i niebo drzemie w naszych umysłach. Tak po prostu. Więc czemu dasz przyzwolenie na władztwo lęku, który pozbawia ciebie siebie? Pamiętaj, że świat prawdy to świat paradoksów. Uwolnisz siebie z wzorca ofiary poprzez zniewolenie. Odnajdziesz siebie, gdy powód istnienia zgubisz. Ja już nie będę nic dodawać. Zostawiam Was z tą myślą. Do usłyszenia niebawem. Pa, pa.